Walka duchowa. Ojciec Wawrzyniec Scupoli. Wydawnictwo Dębogóra, dwa tysiące ósmy rok. Fragment czyta Lenka Miller. Rozdział czterdziesty trzeci. Jak ulegając złym skłonnościom i namowom szatana pochopnie oceniamy bliźnich i jak tego uniknąć. Z grzechu wysokiego mniemania o sobie rodzi się inny grzech, który powoduje wielką szkodę. Jest nim pochopne osądzanie bliźniego, traktowanie go jak nikczemnika, pogardzanie nim i umniejszanie jego wartości. Ponieważ wada ta rodzi się ze złych skłonności i pychy, one też są jej pokarmem i przyczyniają się do jej wzrostu. Razem z nią jednak rośnie i pycha, niepostrzeżenie oszukując nas i zwodząc. Jeśli tego nie widzimy, tym wyżej wynosimy siebie, im niżej oceniamy innych, przekonani, że obce są nam wszelkie niedoskonałości, których dopatrujemy się u drugich. Przebiegły szatan, dostrzegłszy w nas takie niedobre nastawienie ducha, dba już tylko o to, byśmy nie zamykali oczu i nie zasypiali, lecz stale widzieli, rozważali i wyolbrzymiali braki drugich. Większość nie wyobraża sobie, jak bardzo się on stara i trudzi, aby w naszych umysłach odcisnąć cudze grzechy. Ponieważ jednak zły duch chce także twojej zguby, uważaj, byś nie wpadła w jego sidła. Kiedy tylko pokazuje ci błąd bliźniego, natychmiast skieruj myśli ku innemu przedmiotowi, a jeśli czujesz skłonność do oceny, powściągnij ją. Pamiętaj, że nie tobie została dana ta władza. A nawet gdybyś ją miała, i tak nie byłabyś zdolna sprawiedliwie osądzić, bo rządzą tobą niezliczone namiętności i skłonność do nieuzasadnionych złych myśli.
Skutecznym lekarstwem może być zajęcie myśli potrzebami serca. Gdy rozważysz, ile czeka cię jeszcze pracy nad sobą, ile utrapień, nie będziesz miała czasu ani chęci, by zajmować się cudzymi grzechami. Nadto, uczyniwszy to we właściwy sposób, oczyścisz swoje wewnętrzne oko ze złych skłonności, z których rodzi się ta wstrętna wada. I wiedz, że kiedy myślisz o złu uczynionym przez twego brata, kawałek korzenia tego zła tkwi także w twoim sercu. Oto bowiem wskutek złego usposobienia chłonie wszelkie zło, które napotyka. Dlatego, kiedy czujesz pokusę osądzenia cudzych wad, wzbudź w sobie pogardę dla siebie samej, jakbyś to ty popełniła ten grzech. I powiedz w duchu: skoro ja nędzna tkwię w takich ciężkich grzechach, jakże mogłabym podnieść głowę, aby oglądać i oceniać cudze winy? Wówczas broń, która wymierzona w innych miała zranić ciebie, użyta przeciw tobie, uzdrowi twoje rany. Jeśli zaś występek jest jawny, a wina nie budzi wątpliwości, wybacz miłosiernie bratu i ufaj, że ma on w sobie ukryte cnoty. Żeby je zachować, Pan pozwala, aby upadał lub popełniał jakieś grzechy. Dzięki temu będzie pokorniejszy we własnych oczach, a dzięki pogardzie doznanej od bliźnich zyska owoc upokorzenia i stanie się milszy Bogu. W ten sposób zyska więcej niż straci. Jeśli zaś grzech jest i jawny, i ciężki, i zrodzony z zatwardziałości serca, zwróć się myślą ku strasznym wyrokom Boga. W ich świetle zobaczysz, że niektórzy ludzie zrazu nikczemni osiągnęli później wielką świętość. Inni zaś, przekonani, że osiągnęli stan najwyższej doskonałości, wpadli w otchłań nędzy. Żyj zatem w lęku i obawie przed sobą, a nie przed innymi.
I pamiętaj, że wszystko, co myślisz dobrego o swoich bliźnich i co napełnia cię radością, jest owocem działania Ducha Świętego. Zaś wszelka pogarda, pochopna ocena i oschłość rodzą się z twej złośliwości i diabelskiej mowy. Jeśli jednak jakaś niedoskonałość drugiego człowieka odciśnie się w twoim sercu, nie ustawaj, aż, o ile to możliwe, nie usuniesz jej z serca.